Cześć, witam Was w kolejnym odcinku od Mieszczucha do Farmera. Co dzisiaj będziemy robili? Dzisiaj będziemy sprzedawać soję, w którą skosiliśmy w poprzednim odcinku. No, jedziemy na skup, ją sprzedamy. Jeśli chodzi tutaj o ceny na skupie, tak to będzie się prezentowało. Tutaj 3000, no taka po prostu jest cena za soję. Mamy październik, no nie jest to najtaniej. Tak, jest po 2400, ale to też nie jest najdrożej, bo jest za 5, także no 2000 można więcej uzyskać, to jest całkiem sporo, ale po prostu mamy budżet na wykończeniu, mamy trochę prac jeszcze polowych przed zimą, także jedziemy, sprzedajemy, nie czekamy. Idziemy tam, gdzie zawsze sprzedamy, będzie z głowy. Okej, także tutaj nawet nie mamy dopełnić przyczepy, bo już nie mamy w magazynach soi. Jest coś innego, także pojedziemy, to sprzedamy i z głowy. Jeśli chodzi o terenówkę, na razie jestem zadowolony. Orka jakoś poszła. Był problem z doborem biegów na początku. No ale później szła jak szalona. Wiadomo, na każdym sprzęcie jest to nowy traktor, trzeba się nauczyć. Tak jak teraz, za bardzo nie wiem, a to 2-2 i o, już musimy dobrać prędkość do tego. Na boczek.
No, tak naprawdę zarobiliśmy tam powiedzmy 50, no 34, tak? No tak powiedzmy 20, bo 17 jeszcze. No, jest ok. Dobra, na pełnej wyjeżdżam na drogę. Okej, dobrze, ruch mam wyłączony. Cudem chyba wjechaliśmy. Dobra. Okej, no także naprawdę tu jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to tak naprawdę mamy wszystko. Teraz co? W następnym odcinku no pójdzie wapno. A zobaczymy, jakie te pole ma wymagania w ogóle. Wapna tutaj no nie trzeba. Obornik damy. No i wszystko załatwione. Wiemy, co mamy dawać i obornik. Także dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej.